Witam wszystkich w miarę możliwość serdecznie w kolejnym odcinku Rogalikowni, tym razem przed Państwem Frostrain. Tak, to jest gra, która jest tutaj dla z dwóch powodów. Dwóch powodów. Po pierwsze, niedawno wyszła druga część Frostrain dwa w Early Accessie, a po drugie, ta gra jest za darmo. Po prostu za darmo. Nie jest free to playem, ani nie jest prezentem jakimś, tylko po prostu ściągamy i gramy na Steamie. Więc każdy może zagrać. Czym właściwie jest gra? Ta gra, ta gra jest autobattlerem. <laughs> Tak do pewnego stopnia, można powiedzieć. Choć nie do końca, ale wszystko, wszystko pokażę. Zacznijmy może nową rozgrywkę. Wiadomo. I na początku wybieramy swojego mm, maszynistę. O. Kolejnych maszynistów o, dostaje się wraz z zwycięstwami. Kolejne zwycięstwa, więcej zwycięstw. Co się dostaje? Ja na przykład no, wygrałem oczywiście, no bo jestem, wiadomo. To dostałem szybszy przycisk do gry. No ale ja mam na razie jednego maszynistę i z nim zaczniemy grać. I zaczynamy zadanie. Dobra. W grze tej prowadzimy pociąg przez apokaliptyczną, pokrytą śniegiem, no, ziemię. Tak? Mamy tutaj, mm, mamy tutaj trasę, po której możemy się po-, poruszać. Możemy wybrać, w jakie miejsca będziemy podróżować. O, na przykład w ten sposób. Będziemy jechać, jechać w tę stronę, wiadomo, tam im więcej takich punktów yy, spotkamy po drodze, tym większy poziom nabije nas nasz, kon-, nasz konduktor. O, w przypadku nabiliśmy już drugi poziom. Drugi poziom pozwala nam dać kolejny wagon do naszego, do naszego pociągu. I wagony dostajemy. Na przykład tutaj z dronu dostajemy jed-, wybieramy jeden z trzech losowych wagonów. I to jest dość istotne, bo ta gra, tak jak powiedziałem, jest autobattlerem. Więc mamy takie mechaniki autobattlerowe. To znaczy, tak wybieramy, wybieramy sobie, mm, wybieramy sobie wagony. Jeśli mamy dwa takie same wagony, identyczne, możemy ulepszyć je do wyższego poziomu. I wagony one reprezentują, mają, mają, y, z jakiej są grupy, jakie są rodzaju. I mając odpowiednią liczbę, no niebieski, będziemy grać na niebieskie, pokażę wam strategię, która zapewnia mi zwycięstwo. I mając odpowiednią liczbę wagonów, dostajemy bonusy. Na przykład mając dwa edukacji, dodajemy dodatkowe szczęście. Więc to takim elegancko może się przydać. No ale przejdźmy do rozgrywkę. Wagony, których nie potrzebujemy, No. Akurat stawił się wagon taki sam, identyczny. Możemy go położyć na drugim poziomie. Możemy go dać, bo akurat mam wolne miejsce. Wagony, których nie potrzebujemy, możemy przepalić tutaj. Wyrzucić po prostu i wtedy będziemy mieli tak przy odpowiednio wielu spalonych spalonych wagonach będziemy hmm, trzeba mi irytować tym. Będziemy mieli dostęp do, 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 do kolejną losową kartę. Tak jak wspomniałem, niebieskie. Gramy w niebieskie. O, już będziemy mieli dostać więcej, więcej, więcej y, wagonów. To dobrze. Akurat niebieskie są idealne, bo one same się napędzają. Jak widzicie, o, to, to, to cztery cykle, to cykl, czy taki... No, to jest cykl. Dostajemy... Dostać dodatkowy wagon, a potem będziemy co to cykl. I dostajemy drukarnię kolejną. Tak znikąd, po prostu. Bo one wygenerują, one generują kol kolejną niebies niebieski wagon, więc im więcej niebieskich wagonów, tym lepiej dla nas. Co jakiś czas będziemy mieli dostęp do takiego właśnie jakiegoś wyboru, ale one nie mają znaczenia, mają znaczenie tylko takie, jakie dostaniemy karty hmm, dodatkowe. Dobra, widzę, że dobra, wszystko w niebieskie. Palimy resztę. Bez zastanowienia. Na początku jest łatwo. Ale zwyczajnie w takim... Pięknie, bo ja tu zagaduję was, a tutaj już gierka mi oczekuje ode mnie, że będę wybierał kolejną trasę. Normalnie w, normalnie w autobattlerach mamy do czynienia z jakąś walką, w trybie turowym zwykle. Tutaj nie, tutaj nasze pociągi zajmują się głównie generowaniem szczęścia. Tak, tu jest napisane zresztą. I szczęście to jest zasób, który mamy, to jest najważniejszy zasób, bo kiedy skończy nam się, będziemy, dojdziemy do zera, no to niestety przegramy. I cały czas, jak widzicie, cały czas będziemy tracić szczęście. Więc chodzi o to, żeby generować więcej szczęścia niż tracimy. To proste dość. <laughs> Więc nie walczymy, walczymy z systemem, tak? Walczymy z, z tym, że po prostu będziemy, będziemy tracić szczęście i to nic się z tym nie będzie dało zrobić. Oprócz oczywiście, hmm, no to takie małe, takie kliknięcie to dają jedno szczęście dodatkowe, to można klikać, ale to niewiele zmienia. To bardziej rozrywka, jak komuś się nudziło. A ja mam wyższy, wyższą prędkość mam, więc będę, będę wykorzystywał. Pięknie, biblioteka, zbieramy niebieskie. A nie, tu biblioteka to jest drukarnia. Biblioteka jest nieulepszona.
Jeszcze jedna biblioteka, dobra. Oprócz tego mamy też inne rzeczy do zbierania, tylko nie są takie istotne jak szczęście. Tu akurat nie mam um, żadnych, ale na przykład mamy ulepszenia. Kiedy mamy wagony, które ulepszają, na przykład ten, jeśli będzie miał kolejny taki wagon z z zębatką, o, dokładnie, to będzie nam się powoli ulepszać, ulepszać w lokomotywę. Dzięki temu będzie poruszała się szybciej. To może być przydatne, no bo wiecie, musimy dotrzeć w końcu do końca, jak nie coś istotne. Im szybciej się poruszać, tym szybciej dotrzemy do końca, więc <laughs> tam, gdzie akurat planujemy być. Dobra. Z uporem godnym maniaka nie chcę dać ostatniej niebieskiej karty. Karty. Ona, jakby wszystkie karty, jak widzicie, one mają, oprócz tego, że mają przydzielone do kogo należą, jakie, jakie są, jakiego są rodzaju, mają też jakość, to akurat nie wspomniałem, ale mają też jakość, kolorem zaznaczoną brązowe, srebrne, złote, diamentowe również. To ma znaczenie później, bo wiadomo, na samym początku dostajemy te słabsze, potem będziemy dostawać te lepsze. Będziemy musieli decydować, czy mm, ulepszony słabszy jest dla nas więcej wart niż nieulepszony, nieulepszony stary. To jest trzeci poziom, to jest drugi. No to chwilę to potrwa. Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą. W grze jest też mechanika mm, pasażerów. To dość, to nie jest takie istotne. Można bez tego żyć, można o tym zapomnieć całkowicie, ale jak widzicie, pasażerowie mają, one są, mamy tyle pasażerów, mamy poziom razy dwa i oni są losowo przydzielani do, do wagonów. I może być sytuacja, że mamy tyle wagonów, że jakiś taki ważny dla nas wagon będzie nieobsadzony ludźmi. I wtedy warto być mniej wagonów mieć niż maksymalną, ale to jest nie jest taka częsta sytuacja. Proszę Państwa, o, mamy. Jest idealna sytuacja, wszystkie cztery niebieskie. Teraz się zacznie. Generują się, niebieskie się będą generować cały czas teraz. I praktycznie wygrałem. <laughs> Nie wiem, żartuję, ale bardzo, bardzo taka, bardzo przyjemna sytuacja, tak powinno być. Więc to jest samonapędzająca się maszyna. Tak, zalecam, jeśli ktoś nie będzie wiedział, jak wygrać pierwszy raz, to zalecam pójść właśnie w niebieskie. No tak, tak, resztę wiadomo, no, najlepiej jest samemu po, poeksperymentować z innymi kolorami na przykład, ale Niebieskie to taki trik, który mogę wam sprzedać. Więc gra jest za darmo, całkowicie. Nie ma co się zastanawiać i komuś w ogóle podoba się pomysł, podoba się koncepcja, no to warto sprawdzić. Mi się spodobała, trzeba przyznać. Za darmo to uczciwa cena, więc, więc łatwo. Więc tak wygląda rozgrywka. No więcej się już nie wydarzy, tak? Będę oczywiście wybierał nowe wagony, decydował, które należy podpiąć, a których nie. Będę w innych rozgrywkach będę bawił się innymi kolorami, odkrywając nowe możliwości, nowe synergie między wagonami. Ale rozgrywkę pokazałem. Tak właśnie wygląda, więc zachęcam każdego, żeby sprawdził. Za darmo, tak jak wspomniałem, uczciwa cena. Tak czy inaczej, z mojej strony, no, z mojej strony to już wszystko, to już chyba wszystko. Pozostaje mi tylko podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.